Good afternoon, ladies and gentlemen. Dzień dobry. W imieniu Hoteli Warszawskich Syrena, będących właścicielem hotelu Polonia Palace, serdecznie witam ekscelencję, członków misji dyplomatycznych, przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych i wszystkich pozostałych gości na uroczystości odsłonięcia tablicy pamiątkowej z nazwami przedstawicielstw dyplomatycznych, które miały swoje siedziby w hotelu Polonia Palace po II wojnie światowej.
Ladies and gentlemen, good afternoon. On behalf of the Hotele Warszawskie Syrena Company, who is the owner of the Polonia Palace, I'd like to most cordially welcome you, ladies and gentlemen, Your Excellencies Ambassadors, representatives of the diplomatic missions, the representatives of Ministry of Foreign Affairs, and all our guests to this ceremony of unveiling the commemorative plaque with the names of the diplomatic missions residing in the Polonia Palace after the World War II.
Za kilka dni minie 100 lat od otwarcia tego hotelu, który od samego początku swojej działalności wyróżniał się perfekcyjnym połączeniem tradycji i nowoczesności, stając się luksusowym obiektem noclegowym stolicy, jak również prestiżowym miejscem spotkań elit ze świata biznesu, polityki, dyplomacji i kultury.
In a few days, 100 years will have passed since the opening of this hotel, which from the very outset set itself apart with a perfect combination of tradition and modernity, thus becoming a luxurious hospitality venue of Warsaw, as well as a prestigious meeting point of the elites from the worlds of business, politics, diplomacy and culture.
U progu drugiego stulecia hotelu mam zaszczyt móc powiedzieć o nim to samo i zapewniam, że w kolejnych latach dołożymy wszelkich starań, by utrzymać renomę Polonia Palace, albowiem tradycja zobowiązuje.
At the eve of the second century of the hotel's existence, it is my privilege and honor to say the very same words about this hotel. And I like also to assure you, ladies and gentlemen, that in the following years we will do our utmost to maintain the repute of Polonia Palace, because tradition obliges.
Nasz hotel jako jeden z nielicznych podkreśla swój polski charakter i opowiada o swojej bogatej historii.
As a few hotels, our hotel emphasizes its Polish footprint, its Polish characters, as it tells its wonderful history.
Ponieważ około 80% naszych gości stanowią cudzoziemcy, nie będzie przesadnym stwierdzeniem, że Polonia Palace jest ambasadorem tradycyjnej polskiej gościnności oraz jedną z najpiękniejszych i najciekawszych wizytówek stolicy, zapewniających turystom dobre wspomnienia z Polski.
Since about 80% of our guests are foreigners, I will not exaggerate much in stating that the Polonia Palace is the ambassador of the traditional Polish hospitality, as well as one of the most beautiful and most interesting hallmarks of the capital city of Warsaw, which conveys to the tourist good memoirs from Poland.
Dzisiejsza uroczystość odsłonięcia tablicy pamiątkowej została objęta honorowym patronatem ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej i przy tej okazji chciałbym serdecznie podziękować panu ministrowi Radosławowi Sikorskiemu za patronat.
Today's ceremony of unveiling the commemorative plaque enjoys the honorary patronage of the Minister of Foreign Affairs. And this is why I'd like to take this opportunity to extend my greatest thanks to the Minister, Mr. Radosław Sikorski.
Przy tej okazji chciałbym również wyrazić wdzięczność Państwa ambasadom za dotychczasową współpracę z hotelami grupy Syrena i chciałbym zapewnić, że Państwa goście będą zawsze w naszych hotelach pod dobrą opieką.
Let me also express my gratitude to your embassies, ladies and gentlemen, for the partnership with the hotels from our Syrena Group. And I'd like to assure once again that your guests will always enjoy the best care in our hotels.
Dziś pragniemy ukazać Państwu niezwykłą część historii hotelu Polonia Palace, opowiadającą o życiu i pracy dyplomatów z różnych krajów w podźwigającej się z wojennych ruin i ogarniętej mrokiem politycznego terroru Warszawie.
Today, we'd like to share to you a part of a very important history, sorry, a very important part of our hotel's history, which tells about the work and life of the diplomats from many countries in the Polonia Palace in Warsaw that was just rising from destruction amidst the darkness of the political terror.
Bezpośrednio po odsłonięciu tablicy pamiątkowej zapraszam Państwa do sali Ludwikowskiej, gdzie odbędzie się projekcja archiwalnej kroniki filmowej z 1947 roku, opowiadającej o naszym hotelu.
Right after we unveiled the plaque, I'd like to invite you to join us at the Ludwikowska room, where the projection of the genuine film footage from 1947 shall take place, which presents our hotel.
Propagandowy wydźwięk tego filmu już pokazuje klimat polityczny, w jakim przyszło działać państwa poprzednikom sprzed prawie 70 lat.
The propaganda flavor of this film shall speak volumes about the political climate from 60 years ago in which your predecessors had to work.
Zachęcam również do zapoznania się z archiwalnymi zdjęciami oraz ze wspomnieniami obiektywnych świadków tamtych czasów.
And I'd like also to ask you to have a look at the archived photographs and also to listen to the memoirs of the witnesses of those times.
Również zapraszam Państwa do pamiątkowego zdjęcia. Nasz fotograf jest do Państwa dyspozycji.
And I'd like to invite you to the commemorative photograph, to have this photograph taken by our photographer who is at your disposal.
Teraz chciałbym zaprosić pana Michaela Kalwila, członka zarządu firmy Sihak, będącej większościowym właścicielem hoteli warszawskich Syrena, do przecięcia wstęgi na tablicy pamiątkowej.
And now I shall ask Mr. Michael Calville of Sihak, who is the majority partner in Hotele Warszawskie Syrena, to cut the ribbon at the plaque.
Zapraszam Państwa do sali Ludwikowskiej.
So please proceed to the Ludwikowska room. Thank you.